Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam do naszej codziennej gimnastyki, do 5 rytuałów tybetańskich. Zapraszam do tego, żebyśmy wspólnie razem uruchomili nasze ciała i sprawili, że będą one mogły przez długie, długie lata funkcjonować w fantastyczny sposób, że będą mogły być piękne, zdrowe, sprawne, a do tego jeszcze młode, giętkie, elastyczne i wypełnione energią. Energią, która wytwarza się w naszym ciele podczas tej gimnastyki, energią, z którą dzielimy się ze wszystkimi osobami, które wspólnie razem tę gimnastykę wykonują. A z tą energią to jest tak jak z miłością, że ona mnoży się wtedy, kiedy się ją dzieli. Także obdzielamy się nawzajem energią. Ja również wysyłam Wam dobrą energię i z tą dobrą energią zapraszam do tego, żeby wspólnie razem wykonać każdego dnia te kilka prostych ćwiczeń i zrobić coś dobrego dla siebie. A są to ćwiczenia, które zostały opracowane w taki sposób, żeby poruszyć jak najwięcej partii ciała, jak najwięcej mięśni i żeby właśnie ten przepływ energetyczny w naszym ciele był niezakłócony, żeby przebiegał prawidłowo, bo tylko wtedy nasze organy mogą dobrze funkcjonować. Także skupiamy się bardzo mocno na naszym ciele, skupiamy się na każdym ruchu po to, żeby można było to swoje ciało poczuć i po to, żeby można było w jak najlepszy sposób tę gimnastykę wykorzystać. A dla osób, które zaczynają, przypominam, że rozpoczynamy od 3 powtórzeń każdego z rytuałów i przez cały tydzień je wykonujemy, potem dopiero zwiększamy sobie o 2 i tak co tydzień o 2 więcej, dochodzimy do pełnej liczby 21 przez kilka tygodni. Pamiętajcie o tym i róbcie to z uważnością, z pełną miłością dla swojego ciała i z pełnym przyzwoleniem na to, żeby powoli w tę gimnastykę wchodzić. Przypominam o wodzie, którą popijamy małymi łyczkami w trakcie gimnastyki i w ciągu całego dnia. I zaczynamy już od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl. Zwracam baczną uwagę na głos mojego ciała. To nie jest zbyt częste, że słyszymy to, co ciało do nas mówi. Trzeba się na chwilę zatrzymać, trzeba wyciszyć umysł i dopiero wtedy możemy usłyszeć ten głos. I właśnie tutaj podczas gimnastyki staramy się to zrobić. Zwracam baczną uwagę na głos mojego ciała i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. W tym momencie wtłocz to powietrze głęboko, tu gdzie znajdują się dłonie, tak żeby brzuch napełnił się jak balonik i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść ustami powietrze.
I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki, ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Zwracam baczną uwagę na głos mojego ciała. 19, 20, 21. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Zwracam baczną uwagę na głos mojego ciała. 19, 20, 21. Poruszaj głową, żeby rozluźnić kark w jedną i w drugą stronę. Oddychaj, pokręć ramionami. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zwracam baczną uwagę na głos mojego ciała. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. W prostszej wersji ćwiczenia, w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Zwracam baczną uwagę na głos mojego ciała. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wdechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona mocno do przodu. Oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego. Dłonie znajdują się pod barkami. Kolana są rozstawione na szerokość bioder. Podciągnij lekko kręgosłup do góry, żeby się nie zapadał. Przytrzymaj go i będziemy unosić nogę ugiętą w kolanie w górę, a potem w bok. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana nogi. Podnieś do góry nogę w górę i w bok. Wdech i wydech.
Opuść nogę, poruszaj biodrami na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 1 minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, mięśnie brzucha trzymają mocno sylwetkę. Oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się na chwileczkę, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól, żeby ciało się przez chwilę zrelaksowało. Oddychaj do brzucha i wypuść wszystkie napięcia. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom.
I poczuj, jak ciało rozpływa się na macie. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię. I przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę. I mamy gimnastykę załatwioną. Dziękuję Wam bardzo za Waszą obecność. Dziękuję Hani, Joli, Wiesi, Joli za to, że są każdego dnia, za to, że możemy wspólnie razem poćwiczyć. Życzę Wam wszystkim pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro o poranku. Pa!